No dobra, no to w każdym razie, wracając do giełd, do tych, do tych giełd, yy, myślę, że za mało, inaczej, że nie zdajemy sobie aż tak bardzo sprawy, jak ogromnym kopniakiem w rozwoju generalnie rzecz biorąc technologii w, w dzisiejszej, w, dziś, w zeszłej Polsce i, i nawet dzisiejszej one były. To było jedyne źródło jakiegokolwiek oprogramowania. Jedyne. Po prostu nie było nic innego. Nie było internetu, nie było, nie było wyjazdów za granicę, żeby sobie coś kupić. Tak. Nie, nie, nie. To było jedyne źródło oprogramowania. Po prostu się jechało na giełdę te... i tam się zdobywało cokolwiek. Nie demoscenę, cokolwiek, co było przy, <laughs> przydatne do komputera. Oczywiście no, gry, ale oprócz gier jakiekolwiek programy użytkowe, cokolwiek człowiek sobie wymarzył, właśnie tam było. Tak? Tylko i wyłącznie tam. Ja wiem, że to piractwo, ja wiem, że to jest niefajne, ale inaczej po prostu się nie dało. Nie było tego. Z czasem zaczęły się pojawiać jakieś tam sklepy, w których można było za oczywiście potężne pieniądze cokolwiek kupić, ale to było coś, dzięki czemu w ogóle wystartowała informatyzacja <laughs> chyba w naszym kraju. I na te giełdy się jeździło faktycznie z poświęceniem. O, w ten sposób może powiem. I, i taka tutaj anegdotyczna moja historyjka. Kiedyś żeśmy sobie, wybrałem się na wakacje do mojego kuzyna. Jakoś tam sobie u niego zawitałem. Kuzyn miał Commodore, ja miałem Atari. Okej, takie fajne wakacje komputerowe, powiedzmy sobie, było miło, przyjemnie. Kuzyn w Skarżysku Kamiennej sobie mieszkał, no i pojechaliśmy sobie na giełdę. Do Warszawy, a co? Chłop, łebki byliśmy, nie wiem ile, dwanaście lat może? Może, jak dobrze policzyć. E, wsiedliśmy sobie w pociąg, ruszyliśmy sobie do tej ogromnej Warszawy, jakoś żeśmy się na tej giełdzie znaleźli, no i sobie giełdujemy. Eee, bieganie, latanie, wiadomo jak to na giełdzie, tak? Tu poznawanie, przegrywanie, kopiowanie, kupowanie, różnie bywa. Eee, bilety powrotne kupione, okej, okay. Godzinka, jeszcze mamy czas, <laughs> jeszcze mamy czas, jeszcze, kurwa, nie mamy już czasu, dobra, pakujemy się z powrotem, jedziemy. Eee, pociąg powiedzmy odjeżdżał gdzieś koło siedemnastej, umówmy się, no jesteśmy za pięć siedemnasta, wpadamy na dworzec centralny w Warszawie, <laughs> ufa, który peron? Chyba ten, jedziemy, dobra, wsiadamy w pociąg, okej. Jedzie, jedzie, no to w porządku. Eee, obładowanie dyskietkami, obładowanie tym wszystkim, wracamy sobie do Skarżyska Kamiennej, Polska. No nie, e, okazało się, że e, konduktor, który sprawdzał bilety, e, powiedział, że panowie, nasi chłopcy, ale wy jesteście w ogóle nie w tym pociągu, co trzeba. No jak, kurwa, gdzie? No wy jesteście w pociągu, który jedzie do Krakowa. No to dobra, to może wysiądziemy na najbliższej stacji i ten. Ale to jest ekspres i wysiadacie w Krakowie. <laughs> No i z tej Warszawy dojechaliśmy do Krakowa. Dwunastolatki, proszę, pro, proszę pamiętać. Po tym, jak kupiliśmy wszystkie te, te, te W dyskietki i tak dalej. Mieliśmy chyba złoty dwadzieścia, czy koło dwóch złotych zostało nam ogólnie wszystkiego, tak? Wiem, że starczyło to na jedną zapiekankę, bo tyle mniej więcej mogliśmy kupić. I tylko i wyłącznie dzięki uprzejmości P K P, za którą ogromnie dziękuję, bo w ogóle do tego Skarżyska Kamiennej z tego Krakowa żeśmy do, do się dostali trzema pociągami. Eee, I zamiast planowanego przyjazdu <laughs> z Warszawy do Skarżyska o godzinie tam, nie wiem, powiedzmy dziewiętnastej, dojechaliśmy o trzeciej w nocy. Eee, I tutaj też ogromne ukłony i zrozumienie dla rodziców i niezrozumienie dzisiejszych rodziców, czyli na przykład mnie, którzy przejmują się wszystkim. Nasi rodzice mieli to gdzieś. <laughs> Owszem, martwili się, no ale jak pojechali, to chyba dadzą radę, tak? No wysłali dwunastolatków, cholera jasna, do Warszawy. Eee, Dzisiaj to jest nie do pomyślenia absolutnie. Jakieś tak to po prostu się działo, no się załatwiało różne rzeczy, się gdzieś jechało, trzeba być obrotnym, coś, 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 coś kombinować.
Nie było jak ścigać komórkami.
Nie, absolutnie, żadnych komórek nie było, niczego takiego. No człowiek gdzieś szedł i, i jak wrócił, to był, <laughs> tak? No, jak doszedł, to, to, to też był. E, także giełdy to była podstawa generalnie rzecz biorąc wszystkiego. Człowiek oddawał życie, żeby tam się dostać, prawie że. E, no i przede wszystkim, żeby z nich też wrócić. E, I to był jedyny sposób na to, żeby cokolwiek zdobyć. Także w, nie doceniamy tego, jak bardzo generalnie rzecz biorąc giełda i w ogóle ta instytucja tego wszystkiego, jak bardzo pchnęła ten kraj w nowoczesność. No przecież wiemy wszyscy, że z giełd wyrosły później nasze potęgi software'owe, tak? E, wyrósł jakiś game dev z czasem, e, o użytkach, żeby daleko nie szukać, wyrosły oczywiście też całe, całe, całe firmy, które zajmowały się później programami użytkowymi, bazami danymi, nie wiadomo co jeszcze.
C D Projekt w końcu.
Generalnie zaczęło to rosnąć właśnie tam, na tych giełdach, z tych ludzi, którzy gdzieś tam sprzedawali gdzieś pokątnie te dyskietki yy, i sprzęt też, bo sprzęt no, dalej trzeba było <laughs> kupować gdzieś w dziwnych miejscach, yy, ale to tak naprawdę pchało ten kraj do przodu, nie? Yy, no i razem z tą giełdą no, oczywiście też ta cała reszta, czyli też ta demos, demoscenowa otoczka. Bo wbrew pozorom całkiem sporo było też ludzi, którzy też robili różne dziwne rzeczy sami z siebie. Oni tam później tak. też oprócz tego, że sprzedawali te dyskietki, to jeszcze tam coś dorzucali swojego czasami, nie? No Biter, no tak to było przecież najzwyczajniej w świecie.
Tak było, tak właśnie też mój pierwszy kontakt wyglądał.
Mm.
A powiedz mi, e, miałeś styczność z poznańską giełdą na Matejki?
Nie, nie, nie. To już, że tak powiem, już jak zawitałem w Poznaniu, to, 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 to już giełdy nie potrzebowałem, bo, bo, bo już miałem dostęp do internetu.
Tak, słusznie.
Tak, ale dostęp do internetu to nie było tak, że to można się było wydzwonić, nie miałem telefonu, nic takiego, tylko korzystałem z usług naszego uniwersytetu, który to miał gdzieś właśnie przy tym, na, przy, przy Matejki miał jakąś tam pracownię taką czy coś takiego i stały tam takie trzy terminale. One były metalowe. Monitory były bursztynowe, klawiatury były, jak to się dzisiaj ładnie nazywa, mechaniczne, tak? Czy coś takiego. <laughs>
Tak, tak, tak.
Trzeba było tak bardzo mocno łomotać, żeby cokolwiek się tam wydarzyło. I to był kontakt z internetem, generalnie rzecz biorąc. Gopher, takie protokoły na przykład, tak? No B B S to już nawet nie wspominam, inne tego typu rzeczy.
F T P. O, można było gdzieś wejść, <laughs> można było coś ściągnąć. Terminale były blaszane, nie miały czegoś takiego jak stacje dysków. O to, żeby cośkolwiek zgrać, trzeba, pójść do, trzeba było iść do pani, która zawiadywała tym całym ośrodkiem i ta pani na twój dysk ci później coś z tego zgrywała, <laughs> tak? Także była pełna kontrola, co kto gdzie miał i co ściągał. I w ten sposób w Poznaniu sobie mia- miałem dojście do tego, do, do, do jakiejkolwiek sceny, bo, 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 bo no już wiedziałem, gdzie szukać, tak? Było, był ten internet. Człowiek o piątej rano, o piątej rano człowiek, student wstawał, jechał, miał te dwie godziny, żeby gdzieś tam coś porobić, bo później pracownia już była dla, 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 dla studentów już tam stacjonarnych, ale te dwie godziny to było to coś. Jak najszybciej ściągnąć jak najwięcej. No i można było w domu później coś z tym zrobić, nie? Także to giełdy w Poznaniu niestety nie zaliczyłem, no ale z drugiej strony szeroki świat, Ameryka, można było ściągać co się chciało.
Tak. No miałeś internet, no to już było coś wyjątkowego.
Tak, miałeś, no. <laughs> Można było tam się przynajmniej dobić, nie? Też trzeba docenić tutaj rolę uczelni z drugiej strony, bo, bo, bo czasami też jadąc na przykład do Wrocławia, do znajomych, też lądowałem na, te, na tamtejszej Politechnice albo, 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 albo uniwersytecie i faktycznie uczelnie pozwalały na, na, na różne dziwne rzeczy, na które dzisiaj by na pewno nie pozwalały, a, ale można było buszować po tym internecie i to, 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 to ten kontakt z tym światem wreszcie jakoś zaczynał być taki namacalny.
Mhm.
To nie trzeba było jechać gdzieś, coś kupić. Nie, nie, nie. Tu wreszcie się miało dostęp. Miało się dostęp, można było na, dosłownie na żywo z kimś pogadać, dosłownie na się no, pogadać, popisać.
Już był I R T?
E, tak, oczywiście. No I było od zawsze przecież, nie? I było od zawsze yy, i to no mówię, to, to można było gdzieś tam na żywo sobie gdzieś popisać, coś się podowiadywać, gdzieś pościągać, wejść na jakieś, jeszcze W W W wtedy tam nie było do końca. Mówię, ja jeszcze jakieś gofery zaliczałem, tego typu rzeczy. Yy, ale już zaczynało się dziać, już się zaczynało dziać, już coś, już, już, już był ten ferment, już, już, już było to takie otwarcie na ten świat, które było cudowne. To było cudowne przeżycie, cudowne doznanie. Boże, mogę ściągnąć całe archiwum czegoś tam, nie? Yy, no to się ściągało, a co? I uczelnie w tym bardzo mocno pomagały. Nie wyprą się. Jestem żywym świadkiem tego, że i Uniwersytet, Uniwersytet w Poznaniu, i Polibuda we Wrocku, i Uniwerek we Wrocku bardzo pozwalały na wiele. Także działo się.
Dziękuję.
<laughs> Dziękujemy, tak, dziękujemy. Nie bylibyśmy tym, kim jesteśmy tak. Teraz bez was. Eee, także no te początki faktycznie były właśnie takie. Ten dalszy, ten późniejszy okres, kiedy już wszedł ten internet, kiedy można było kręcić na to dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czy co tam, jaki tam był ten numer, to już jest zupełnie inny czas. To jest, to jest, to jest, to jest, to jest inny kontakt, powiedzmy sobie, z, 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 z tą rzeczywistością demoscenową, bo wtedy człowiek się wreszcie dowiedział, że jest coś takiego jak demoscena i że to jest jakiś ruch, że coś tam się dzieje, że są jakieś grupy i można było wreszcie to poznać najzwyczajniej w świecie. I to było fajne, to było dobre, to było samo dobro. Przejście z medium, którym były dyskietki, na medium, którym stał się internet z czasem, zmieniło wszystko. To jest rewolucja. Znaczy to była rewolucja, do dzisiaj jest tak swoją drogą, to według mnie jest ogromna rewolucja, bo, bo, bo ta natychmiastowość w otrzymaniu tego, czego się gdzieś tam poszukiwało, była cudowna. Do dzisiaj zresztą jest, ale to, to, to ta nowość, że można było sięgnąć ręką, tak kliknąć i sobie coś pobrać, a później to gdzieś sobie obejrzeć albo poczytać, boskie, po prostu boskie.
Wtedy też mieliśmy wszyscy tutaj manię chomikowania wszystkiego, prawda? Dzisiaj już troszeczkę to znika, ale nadal my chyba jeszcze mamy.
Proszę cię. Nie zgodzę się z tobą. Mój drogi Biterze, nie zgodzę się z tobą, <laughs> absolutnie. Nie po to istnieją takie usługi jak nielimitowany dysk Google albo cokolwiek innego, żeby nie można było tego czymś zapełniać. Zapełniamy. Do dzisiaj zapełniamy i zbieramy. Eee, ale fakt, to, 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 to archiwa, które gdzieś tam sobie istnieją i do których ma się cały czas dostęp, no to, to, to jest rewelacja. Nie? To jest, to, to, to jest boska rzecz.
Tak, tak. Wszystko posegregowane, opisane, tak.
Tak, zrobione, opisane, to, to, to yy, kiedyś to się robiło wszystko na, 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 na totalny żywioł. I tak nazwa pliku była ośmioliterowa, tak, plus rozszerzenie, no to, no to co tam mogło być? No, się ściągało po prostu najzwyczajniej w świecie. Co się ściągnęło, to już była loteria, nie? Ehm, e, także to, to było fajne, to było, to było, to było sympatyczne. No i przede wszystkim najważniejsze to to, że bardzo to skróciło e, drogę kontaktu z, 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 z innymi ludźmi, którzy mieli podobne zainteresowania, z innymi demoscenowcami, bo te wysyłanie listów i tak dalej, to było fajne, no ale powiedzmy sobie trochę takie uciążliwe, no bo tam się coś wysłało, ktoś zanim ci odpowiedział, to już nawet nie pamiętałeś, co komu wysłałeś, tak? Jeżeli tych kontaktów miałeś nawet trochę więcej. Eee, a teraz można było to robić szybko. Po prostu klak, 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 jestem już tutaj, tego, tam może się umówimy, to jakieś piwko, to coś innego. Szło, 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 to przyspieszyło wszystko, nie? Eee, straciło ducha z jednej strony, no bo jednak stamping i ta cała reszta to była fantastyczna sprawa. To czyli straciło tego ducha, ale też zyskało może na, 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 na tej szybkości, na, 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 oferowało w każdym razie inne wartości, nie? Wiem, że teraz się bardzo wzdycha za tymi wartościami. O, listy, nie listy. Nie, umówmy się, ten sentyment, te dyskietki nieraz już przemalowywane, zdzierane, później znowu gdzieś tam naklejane.
Sentyment.
Fajne, ale to takie trochę oldschoolowe bardzo już nawet, nie? No.
To doceniamy dopiero teraz tak naprawdę.
Tak, doceniamy dopiero teraz, to się zgadza. A z takich innych fajnych e, moich wspominków, które gdzieś tam się z, z demosceną wiążą, to e, jako że od zawsze bawię się w jakieś gry R P G, nie wiadomo co jeszcze, takie na żywo, nie tam, że się strzela na komputerkach, e, to też dosyć często chodzili, chodziłem sobie na jakieś różne konwenty i tak dalej. W Poznaniu swego czasu i dalej sobie jest e, taki konwent, który się nazywa Pyrkon.
Tak.
No i Na tymże Pyrkonie, na jednym z pierwszych tych Pyrkonów, na który zjechała śmietanka, powiedzmy sobie, taka naszego, tutaj, naszej tej polskiej fantastyki, czyli wszystkie Marki Oramusy, Parowskie, Jęczmyki, kto tam jeszcze, to wszystko tutaj przyjechało do, do Poznania, na, do szkoły podstawowej w Dębcu, <laughs> czy na Dębcu, gdzie <laughs> było zło, <laughs> bo był konwent po prostu, jeden z, z, z nielicznych, które się wtedy w, w kraju działy. Chwała drugiej erze, czyli, czyli, czyli klubowi, który to zorganizował, bo faktycznie coś się zaczęło dziać pod tym względem też tutaj w Poznaniu. Super impreza, naprawdę świetna sprawa. No ale jak to szkoła podstawowa, no nie miała zbyt wiele do zaoferowania bardzo doświadczonym fantastom, którzy żyją piwem i, i, i tego typu rzeczami. No to jakoś tak od słowa do słowa wyszło, że nagle zebrała się cała, ta, całe towarzystwo i pojechaliśmy gdzieś sobie na browara na Dębcu, bardzo podła speluna, to browar tani, można było dużo wypić. No i w miarę jak ta rozmowa się tam zaczęła, yy, zaczęła się tam toczyć, yy, gdzie wszyscy nie wiem dlaczego krzyczeli na Sapkowskiego, bo był też Sapkowski, wszyscy na niego się strasznie darli, <laughs> generalnie rzecz biorąc coś tam złego zrobił w jednym z tych ze swoich opowiadań i go tam strasznie wszyscy tam go bili. Yy, jakoś mi się tak zgadało z, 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 z Maciejem Parowskim, to był swego czasu naczelny no, nowej, fantasty, nowej fantastyki. I jakoś tak był ten, nie wiem czy pamiętasz, Biter, był ten taki cykl w fantastyce, nowej fantastyce, coś tam z Doliny Krzemowej.
Tak, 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 tak.
Było coś takiego, no. I jakoś tak właśnie zgadałem sobie z Parowskim na temat tej Doliny Krzemowej, oczywiście obydwoje pijani, także gadało się bosko. No i zacząłem oczywiście Parowskiemu nawijać o demoscenie. Mówię, co Ameryka. U nas się dzieje, nie? Ja mówię, o, fajne. To napisz mi o tym. No i to jest takie moje chyba największe osiągnięcie, generalnie rzecz biorąc, wydrukowali mnie w Nowej Fantastyce, tak? Także, także je, no, także, także, także było o, demo, no, o demoscenie, było też w Nowej Fantastyce, jest, nawet w bibliografii gdzieś tam jest, także spoko.
To tego nie wiedziałem. To jest coś.
Siałem to, gdzie mogłem, to siałem, tak? <laughs> Co mogłem, to robiłem, żeby jakoś to propagować. Eee, także no, różnymi drogami generalnie gdzieś tam, gdzieś tam to swoje pisanie próbowałem gdzieś wciskać, żeby po prostu ludzie się dowiedzieli, tak? Żeby, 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 żeby jeżeli ktoś nie wiedział, żeby się dowiedział, bo być może w sobie coś tam odkryje takiego, że będzie chciał robić coś więcej, dalej, może będzie zainteresowany, może się rozbudzi jakieś zainteresowanie w nim, nie? No, mam nadzieję, że się udało. Ja sorry, że tak pierdolę, ale...
Nie, bardzo dobrze, cudownie, odchodzi właśnie. Im więcej takich, wiesz, sentymentalnych odjazdów, tym lepiej.
Aha, no dobrze, okej.